Wkrótce finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a o imprezie w Chrzanowie opowie nam szefowa sztabu Jarka Tobiasz. Co przewidujecie w tym roku podczas WOŚP?
Tak, będzie się na pewno działo. Zapraszam Państwa już w tym momencie na 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 29 stycznia. Będzie się działo, będzie się działo, odbędą się koncerty na Placu Tysiąclecia, zagra dla nas zespół Ludzie, zespół Eder, będą przedszkolaki z chrzanowskich przedszkoli, będzie dla Was grał DJ Damian Likus, a także gwiazda wieczoru Chris Van D.
Ile osób się zaangażowało w tym roku w organizację?
Tutaj ciężko jest powiedzieć, ale tak naprawdę jest gro osób, które się angażują, które dają kawałek swojego czasu, wielkie serca poświęcają. Nie mogę tu mówić o liczbach, bo jest nas naprawdę z roku na rok coraz więcej.
A ilu wolontariuszy wyjdzie na ulicę?
Na tą chwilę wyjdzie 110 wolontariuszy i tutaj chcę już powiedzieć, że każdy z wolontariuszy będzie posiadał taki identyfikator, którym będzie się posługiwał. Przypisana do tego będzie ta puszka. Także zapraszam Państwa do wrzucenia każdego jednego grosika, które wspomoże akcję, a w tym roku gramy przeciw sepsie dla małych i dużych.
Chrzanowski finał WOŚP wspiera kilka znanych osób. Kto to będzie w tym roku?
W tym roku przyjedzie do nas mój serdeczny przyjaciel Sebastian Wątroba, chrzanowski aktor. Także poprowadzi licytację ze sceny, już ma dla nas kilka perełek, gorąco zapraszam.
Oprócz niego aktorzy angażują się też, żeby pomóc Wam w nagłośnieniu WOŚP-u.
Tak, tak, to dzięki właśnie Sebastianowi przekazują na licytację nam rzeczy znane osoby, takie jak pani Iza Trojanowska, pan Zbyszek Buczkowski, poparzeni kawą. Także zapraszam, a są jeszcze niespodzianki.
Chrzanowski WOŚP będzie grał nie tylko w niedzielę. Co będzie się jeszcze działo?
Zgadza się, my zaczynamy już w czwartek. Zapraszamy wszystkich fanów piłki nożnej na halę sportową w Chrzanowie, 26 stycznia od godziny 16. Wystąpią grupy młodzieżowe, w zasadzie dziecięce, bo to rocznik 2015 i 16 z Akademii Piłkarskiej 21 i Fabloku Chrzanów. A o 18 będzie mecz wieczoru, nasz taki klasyk wośpowy, czyli mecz Oldboyów Fabloku Chrzanów z Oldboyami Wisły Kraków. A w tym roku z Oldboyami Wisły Kraków przyjadą takie piłkarskie sławy jak bracia Brożkowie, Marcin Wasilewski, Rysiek Czerwiec czy pan Kmiecik. Także będzie co na hali pooglądać. Oczywiście podczas tych meczów będą odbywały się licytacje. Oprócz tego, że w tym roku będą koncerty na Placu Tysiąclecia i licytacje będą się odbywały podczas koncertów, przygotujemy licytację online.
Będzie można wszystko pojawić na naszym fanpage'u. Zapraszamy Chrzanowski Finał WOŚP na Facebooku. Tam pojawią się informacje, jakie przedmioty trafiają na licytacje online'owe. Będzie możliwość odebrania ich w dzień finału, bo licytacje będą kończyły się o godzinie 17 lub w późniejszym terminie po ustaleniu.
Czy można się jeszcze przyłączać?
Oczywiście, jeżeli ktoś chce przekazać jeszcze jakieś fanty na licytację, zapraszamy do kontaktu. Można przez nasz fanpage lub bezpośrednio do mnie, do Jarki albo do Ernesta.
Podczas finału nie zabraknie także innych atrakcji. Co nas będzie czekać w niedzielę?
Między innymi od godziny 9 do godziny 13 będzie krwiobus, będzie można oddać krew. I tu jest ważny komunikat, osoby, które chcą oddać, muszą mieć ze sobą dowód osobisty.
Co jeszcze nas czeka?
Czekają nas koncerty, czeka nas Stowarzyszenie Łucznicze Aro, gdzie będziecie mogli postrzelać z łuku, Grupa Operacyjna Patriot, Trzebińskie Klasyki i w kąciku w Moksirze będzie kącik dla dzieci, będzie można pomalować twarz, będzie wata cukrowa, popcorn i punkt pierwszej pomocy medycznej, gdzie będziecie mogli sprawdzić swoje umiejętności w pomocy po prostu osobie trzeciej.